Siema widzowie. Robimy przerzutkę dla grubego. Moje smarki puściły <laughs> tutaj i trzeba je zedrzeć tak i na nowo skleić ładnie. A jak? Robimy to. Tym klejem tu o. Dobra widzowie. Ogarnięte. Jest nasmarkane jeszcze bardziej. Yy, jakbyście się zastanawiali, co to za przerzutka, to jest SRAM X trzy, oj. SRAM X trzy. Yy, a skąd ja mam SRAM X trzy? A no ona była w Btwinie. I mi ją Popej <laughs> urwał, tak? I miałem odcinek, tutaj teraz w karcie jest, z wymiany tej przerzutki, jakby ktoś nie wiedział. Tylko audio było do dupy. A grubemu ostatnio Shimano pękł. Ja go teraz nawracam i mu sprzedam X trzy SRAMa za, za dwie dyszki, tak? I gruby będzie nawrócony. W końcu będzie miał porządną przerzutkę, a nie jakiegoś Shimanocha, nie? Porządnego SRAMa będzie miał od razu. A co? I tak wiem, brudne ręce mam, ale przed chwilą ją do roweru zakładałem, czy to działa w ogóle, ta przerzutka, i dlatego, bo od, od łańcucha mam takie ręce teraz. To nie poszedłem umyć, bo mam lekcję teraz i tak średnio, średnio mogę iść teraz. Grubu. Jest btwin Power. To jest ta słynna przerzutka, co mówiłem, że się gru, grubu, grubu mu urwała. I tu będzie miał SRAMa.
Czekaj. Krótkę.
Uścisk dłoni prezesa.
Uścisk dłoni prezesa.
Bardzo dobra robota.
Elegancko.
Zaraz nastąpi przekazanie funduszy e, dla mnie za mojego SRAMa.
Tak. Nagramy na odcinku, żeby nie było.
Jestem, jestem dumny, że możesz być posiadaczem takiej przerzutki, jaką jest SRAM X trzy.
Dokładnie, ja również się cieszę.
E, I to jeszcze mojej.
Po Monszim, kurde.
No.
To jest normalnie, nawet nie wiecie co to jest, taki kawał historii. O, SRAM X trójka.
Dokładnie. Co prawda nie ma wszystkich przełożeń, ale to dlatego...
Co prawda to jest jej maksymalny zakres, nie? No tam, ale SRAM lepszy, nie?
Ale, bo to dlatego, że yy, ta manetka jest od, do, ona nie pasuje do SRAMów, tylko do Shimanów, tak.
No, manetka SRAMa, która jest zaprojektowana do Shimano.
No i, no i, no i nie, nie działa, tak. No ale to, to nic, no. I tak gruby nie korzystał z innych, także jestem zadowolony.
No, może być.
Wyjątkowo jesteśmy pod Lidlem. To nie są lody ekipy, ale też Korala. Polecam, kaktus.
Tak to robi.
Jakiś nowy smak i będę go jadł. Bunkry! Dostałem hajs od grubego i mi zapłacił za SRAMa.
Za przerzutkę.
Yy, widzowie. Jebło. Spawy pana Mietka nie wytrzymały.
Ej, takie, takie wiertło?
Tutaj będziemy łączyć. To jest prawdziwe drutuj z Monszim. I grubym. Teraz.
Tak.
O!
O, jest. Akurat jak zatrzymałem.
W tym plastiku nie wiesz już chyba, wiesz?
Nie?
Nie. Nie trafiłeś na ten plastik.
X D. Dobrze, że nie wierciłem. A to można teraz większym rozwiercić trochę. Bo jak to nagrasz.
Dobra robota. Druciarstwo. Mamy wkręta.
Ale ostrość kurwa. O, jednak jest ostrość w tym Huawei'u, no podziwiam.
Grubu, co sądzisz o SRAM X trzy?
No troszkę przeskakuje łańcuch, ale poza tym to nie jest zła. Ogólnie dobra przerzutka.
Łańcuch przeskakuje, bo masz zęby zjechane i jest nie ta manetka. No ale...
Jak zmienię manetkę i, i ten, i wolnobieg, to pogadamy.
U mnie, a nie, u mnie przeskakiwało, ale to było źle wyregulowane wtedy chyba. Bo jak założyłem X cztery też na początku przeskakiwało, a potem nie.
Ja jeszcze coś tu pokombinuję i wtedy pogadamy.
Także wydaje mi się, że to nie wina samej przerzutki, tylko wina sprzętu i regulacji, i regulacji.
Tylko wina roweru. Roweru, roweru. Haha.
I regulacji, ale nie umiem wyregulować, bo on ma kurde... To śmieszne takie. Nie ma, że konkretne ma na konkretne przełożenie.
No wiem.
Cały dzień z nami, siema.